Dobra, myślę, że tak dwie jakieś takie krótsze mapki byśmy może sobie pierdyknęli, co? Na szybkości. Chociaż mam tu labirynt Sarteka i przełęcz, kurde, uwielbiam te mapy. Ale ja bym tutaj coś od dołu może ten z-, rozwalił. Zaczniemy sobie może od Królestwa Plagi. Hmm. Czy może Selentia? Hmm. Las Zagłady, Lesea. A zagram sobie Las Zagłady. Hmm, orkowie. Aby wygrać, zabij bohatera wroga. Dobra. Weźmiemy sobie orków i... i szluz. Więc tym bohaterem za, za bardzo nie będziemy wychodzić z bazy, żeby mnie przypadkiem e, <clears throat> szlak nigdzie nie trafił.
No?
No.
Tak? Gotowy? Gotowy?
Więc sobie zrobimy szybką piechotę i jazda.
Zaczekaj. Wrócę po ciebie.
E, wrócę po ciebie.
Chwała potężnemu Imperium Krasnoludów. Już idę.
No to co?
Odsunąć się.
Tchórzliwy.
Zwolnić przejście.
Jest mgła wojny? Jest mgła wojny.
Zwolnić przejście.
Co przejmę na dzień dobry, to przejmę na dzień dobry i tyle. Nie będę wychodził dalej.
To jest!
Bo skoro oni chcą grać pod zabijanie wrogów, to pewnie nasrałem z asasynów i tyle.
Chwała potężnemu Imperium Krasnoludów. Zwolnić przejście. Już idę.
Tylko tyle, co z bazy jestem w stanie przejąć i, i szluz.
Już idę. No, już idę. Odsunąć się. Koniec budowy.
Koniec budowy.
Puszczaj mnie. Zaczekaj.
Przecież ja cię nawet nie trzymam, to jak cię mam puścić?
Chwała potężnemu Imperium Krasnoludów. Nie traćmy czasu.
Kamień. O, z asasyni.
No?
No to żeśmy sobie pograli.
Odsunąć się. Już idę. Już idę.
No nic, będziesz stał w bazie i defował.
Zwolnić przejście. Ingor Karatal. No? Korik już idę. Odsunąć się. Nie traćmy czasu. Korik już idę. Już idę. Ta jest. Już idę. Zwolnić przejście.
Gotowy? Pewnie, że gotowy. Zaczekaj.
Zaczekaj.
Jak się gra orkami, to ja szczerze polecam sobie złożyć po dwa budynki każdego rodzaju. Asasyn siedemset H P, ja pierdykam. trzydzieści sześć szybkości. Jezus Chryste. To nie jest... Myślę, że nawet drugi poziom głównego budynku mi całkowicie wystarczy na tą grę. Ale to zobaczymy. To sobie robię wilki, a tu jeden tak, jeden tak.
Czego chcesz? Zaczekaj. No już jakiś strzał widziałem, czy mi się wydawało. <coughs> Przepraszam, kurde, coś mi w gardle siedzi. Bardzo, powiem tak, uwielbiam estetykę i budowlę tych orków wszystkich. Jak to pięknie wygląda, kurde mol. Szczególnie ten drugi level u głównego budynku. Ja pierniczę, piękna sprawa. Stado mnie woła. Wyjdź do księżyca. Przyda mi się dużo bazyliszków i sobie ich na kamień. Będę przemieniał wrogów i, i sobie będę mógł bazę ulepszać. Grrrr. Rozwalać łby, łamać karki. A w zasadzie to ja treningu nie potrzebuję, bo dziesięć expa mi tu nic nie da. Mam na tyle rozwiniętego bohatera, że,
Pora na mokrą robotę.
że, że mnie to nie satysfakcjonuje.
Już idę. Korik, Ingo, odsunąć się. Nie poddawać się. Nie poddawać się. Odsunąć się. Kazim, Tor. Nie poddawać się. Odsunąć się.
Czy ja chcę Władcę Ogrów? No pewnie, że chcę. I tak w złoto dawajcie wszystkich. Poczekamy jeszcze na jednego bazyliszka. No i plus sto do tego, do kamulca. Mapa nie jest duża. Więc git. O, jeden wróg to już nawet został pokonany, czyli oni się nawalają między sobą też, dobra. Okej. Rozwalać łby, łamać karki. Mało kopalń mam strasznie. Śmierć skóry! O, bazyliszki już oddają. O, asasyn... Dwa assassinationy. <laughs> Zamienił bohatera w kamień! Elegancko. Orkowie ładnie sobie poradzili. Oj, ciemność widzę, ciemność widzę. Przydałby się dzień. Rozwalać łby! Łamać karki! Troli nawet nie robię. Czego chcesz? Bazyliszki są spoko. Kurde, jak ja uwielbiam bazyliszki. Ja pierdykam. Super obrona, spoko zdrowie i obrażenia magiczne specjalne. No jeszcze zamienia w kamień typy. Uff. Śmierć skóry. czterdzieści obrażeń było. Pytanie, gdzie oni się znajdują, ci przeciwnicy?
No?
Jak ja się mam puszczać, jak ja się nawet nie trzymam? Przecież nigdzie nie idę. Czemu mam czekać?
Ta jest!
Trzech typów już pokona... Te elfy się nawzajem pozabijały ogólnie, nie? Zuru? Nie. Zasięg piętnaście, elegancko. Bohatera bym tam wysłał, o dziwo. A zrobimy tak. Chodźcie wszyscy. Koboldy niech będą bohatera obrońcą. I tak. Wy se idźcie tutaj. Wy se chodźcie tutaj. I wy se chodźcie tutaj. Szukajcie się nawzajem. Ja sobie tylko będę kopalnię przejmował. Byleby mi bohatera nikt nie zabił, więc niech to pilnują wszystko.
Chwała potężnemu Imperium Krasnoludów.
Po pierwsze dlatego, że będę miał bardzo dużo armii, nim i tak przejmę mu budynki. A po drugie dlatego, że potrzebuję żelaza, więc no. To proszę jednostki moje do obrony mnie. Aha. Mapa się sama wygrała ogólnie, nie? Bo elfy się pozabijały nawzajem. Bo specjalną zasadą na zwycięstwo było to, że jak umrze ci bohater, to po prostu odpadasz. I oni się pozabijali nawzajem. No elegancko. Mak ognia. Ale nic ciekawego. Lysea. Czy Kolistan? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może tutaj od góry sobie przejdziemy i będziemy ich zamykać powoli w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Graw. Bonebridge. Kawalerzysta szkielet. Niech będzie. Tutaj może się chociaż uda w końcu ten... tymi orkami zagrać, co? O kurde. Ołówek złamałem. Bonebridge. To jazda. O, fanatyczny opór, co? Dobra. Zawsze mi braknie paru punktów, co?
To jest!
Tak jest.
Cel! Gotowy? Wrócę po ciebie. Zaczekaj.
Jeden główny budynek, żeby się tworzyły
Chwała potężnemu Imperium Krasnoludów.
yy, koboldy, a drugi, żeby ten.
Odsunąć się!
A drugi, żeby się ulepszał poziom Eee, byku, byku, gdzie to?
Odsunąć się! Już idę, już idę.
Gdzie to, byku? Kuku, kuku, panie kruku. Koboldziku, spokojnie. Koniec budowy. O, żelazo i żelazo, dobrze. Zrobimy tak. Poligon numer jeden. Poligon numer... Nie zrobię poligon numer dwa, to sobie zrobimy wieżyczkę. Ulepszenia. I stałe orki, i orków trochę. Trze- orków trzeba wybudować i tyle. Jazda w to. Znowu pierdzielę głupoty, nie słuchajcie mnie, sorry. Sorry for that, my friend.
Już idę.
Więcej kopalń.
Już idę. Odsunąć się.
Aha. Kamulca bym potrzebował. Tego chcę.
Chwała potężnemu Imperium Krasnoludów.
Wilczy jeźdźcy, ale to zaraz. Najpierw trochę więcej orków. Chodź tu, koboldzie. Teraz ty zbuduj mi jaskinię. Ty mi zbuduj drugą jaskinię. Ty mi zdaj to. Wilczą sforę. Ja chcę wilczą sforę, byku. Tak, tak i dwa bazyliszki na stałe.
Koniec budowy.
No. O kurde, zasoby, patrzcie, elegancko. I jeszcze kopalnia kamienia. I rudy! O kurde, nie to zaklęcie. Dobra, no to lecimy w trójkę od razu. Potrzebujemy czego? Złota. W zasadzie wszystkiego potrzebujemy. Dobra, tutaj już jest dół mapy odkryty. Nie ma mgły wojny, co mnie zajebiście cieszy. Pierścień trening plus jeden. Ale jest kopalnia jakaś kryształu. Lepsza kopalnia kryształu poziomu pierwszego niż nic. Więc
Jesteś bardzo silny.
rozwalać łby! Łamać karki! No. Zaraz się odsunę spokojnie. Może tutaj będzie coś ciekawszego. Zróbmy mi władcę ogrów. Więzienia nie chcę. Dwie jaskinie mam. Możemy zrobić więcej orków nawet. Bardzo tani, a bardzo efektywni. Rozwalać łby, łamać karki. Dobra, dół mapy mamy odkryty. Złoto widzę, więc to, to mi bardzo cieszy. I to dwójka, elegancko. No.
Odsunąć się!
To sobie przyjmiemy. Mhm. Tutaj to ja mogę ogrów sobie tworzyć, a nie orków. Chociaż zbudujemy jeszcze jeden poligon.
No i tutaj już możemy tąpnięcie i ogra sobie tworzyć. Kurde, mnie coś chyta. Koboldy niech idą do kopalni. A wy możecie się zamienić w ekipę rozmontowywującą numer jeden.
Już idę. Odsunąć się.
Więcej zasobów. Kurde, że tutaj nie ma żadnego przywołania w, tym, w tej ścieżce. Roz... O kurde, bohater wroga. Wojownik dwudziesty drugi poziom. Ale mam dużo jednostek, więc raczej go sklepią. Nie, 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 ucieka, ucieka. Kurde, frajer. Ale może se pójdzie i mnie nie będzie mę-, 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 mięczył. Bo dopiero na tym, na szóstce chyba jest, nie? Przywoływanie żywiołaków ziemi. Ale to mnie nie usatysfakcjonuje. Ogry się robią, to się robi. Zrobimy jeszcze jednych ogrów. Niech się ich robi jeszcze więcej, bo ja muszę mieć dużo jednostek. A w zasadzie, to wiecie, co można jeszcze wybudować? Jeszcze jeden poligon można wybudować. Machiny bojowe. Jedyn, du-, dużą wadą jest to, że nie jesteś komputerem, jak grasz orkami, więc nie jesteś w stanie ogarnąć tego wszystkiego naraz, bo ja chcę wszędzie budować, wszędzie wysyłać jednostki, a ja po prostu fizycznie nie jestem w stanie tego ogarnąć. Bo tutaj budynek, tutaj to, tutaj szaman, tutaj drugi szaman, tutaj jeszcze musisz jednostki jakieś pilnować, tu musisz to, tu musisz tamto.
No, już idę.
Co ja tu robię? Co ja robię tu? Co ty tutaj robisz? Wieże nieumarłych tutaj sobie stoją, a ja rozpierniczam szkieletów, kawalerzystów. O kurde, ile jednostek. Ja pierdykam, typie. No ale ja mam ulepszone te jednostki przez bohatera, więc kituwa. Igła. O fuck. Igla. Szybkość, odporność, gówno jakieś.
No, już idę.
Koboldy już mi starczą. A nie wiedziesz? Nie żartuj, no. Wyjedziesz, no i elegancko. Nie wyjedziesz. Poligony cię już blokują. Ale to już mi niepotrzebne. Możecie wyjeżdżać. Tutaj sobie zrobimy grupkę numer dwa. I ktoś mi tu przejmuje bazę. Ten frędzel! Ale to wilk powinien go dojechać. A, odpalił się.
Odsunąć się!
Weźmy drugiego questa. Kurde, się nie, nie przywołują. Muszę zniszczyć trzy budynki wroga i wtedy horda nieumarłych do mnie dołączy. Dobra. Nie ma najmniejszego problemu. Kurde, kolejny wojownik. Zamienił go w kamień. Czyli nieumarli są naszymi wrogami w tej mapie, tak? Dobrze. Co ja robię, to ja... Uuu, co ty tutaj robisz? Jeden budynek z trzech na razie pękł, co? O kurde, on ma rycerzy zagłady z mitrilem już mrocznym. O ja pierdykam. No tu tutaj muszę większą grupkę sobie zrobić. Tutaj będziemy musieli większą grupkę. Nie mam już tego stali. To będziemy musieli to obejść. Czyli zrobimy tak, że zbudujemy sobie to, to, tu jeszcze jednego kobolda mam, który zbuduje mi to, a ty mi zbudujesz to. I tak, ty mi robisz bazyliszki, te odcinki. Ty z wilczych jeźdźców, ty to. Ale ty mi też budujesz bazyliszki. I wszyscy niech mi się w kupie produkują, żebym nie musiał was sterować. Dobra, chodźcie. Wszyscy w kupie. Wszyscy razem w jednym tempie. Chodź tu zaraz śmiać się ze mnie. Jeśli nie chcesz, twoja sprawa. Ja nieumarłych rozwalam dziś od rana.
Odsunąć się! Korik Kaltor!
Bang, bang. Sznity, sznity, bang, bang.
Odsunąć się!
Ja chcę tego questa zrobić. Byki. Tu mamy mało jednostek, ale oni niech defują po prostu, żeby tu nikt nie przylazł. Co wy tu macie? Piąty poziom baszty śmierci. Je, to halo, halo. To tutaj trzeba wjeżdżać już, jak do siebie. Kogo wy tu macie? Ktoś słyszałem przemiany. Macie dużo... Upiór, kurde, trzysta expo. Ja pierdykam. Pogromcy. A no tak, bohater wam zdechł, to już expa nie dostajecie, bo nie macie przewodniczącego. Bohater tutaj jest tak potężny w tej grze, tak ważną jest jednostką. O kurde, szkieletor wyekspiony. Gdyby tylko on był useful. Nie mam nawet ulepszeń. Przywołajmy sobie burzę. B.
Podejdźmy bliżej. Fajnie też jest z nimi wlecieć do środka i tylko pioruny. Od razu uprzedzam, że jest to bardzo crashogenna rzecz. Ale, ale z tego co widzę, to ostatnimi czasy gra mi bardzo rzadko crashuje. Szybkie budki, to mnie nie interesuje. Co to jest?
Odsunąć się!
Za zmorę trzysta metalu?
Wstań i walcz, tchórzu!
Spoko. Tak mam za dużo jednostek, to, to sobie zaraz tą zmorę przywołamy.
Odsunąć się! Nie poddawać się!
Przywołajmy. I to miało być to fanatyczne. Fanatyczna trudność. Zauważyliście, że mapa mapie nierówna, kurczę, co? Są takie mapy, że chłopy mnie od początku gry dojeżdżają taką ilością jednostek, że można się za łeb złapać. A są takie mapy, w których ten przeciwnik za przeproszeniem konia wali.
Odsunąć się!
Dobra. To nic, no to róbcie się awanturniczy, no.
Jesteś bardzo silny.
Ja wam nie pomogę więcej.
Panie, z prochu powstaliśmy.
Gdzieś ten wróg się jednak musi czaić. Tylko pytanie, gdzie? To jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie. Ale jak sami widzicie, można zalać wroga jednostkami, więc jest git.
Zaraz, a ty kim jesteś? Którędy?
Pora na mokrą robotę.
A, tu wieżę macie. Jest to jakaś goblinia wyrzutnia? Na rejonie? Nie ma, ale tu mamy sporo jednostek.
Czego ode mnie chcesz? Zapomniałem.
Proch się Jesteś bardzo silny.
Chodźcie, chodźcie.
Tędy.
Szaman ulepszony powinien wygrać jedyne, więc bierzemy nieulepszoną bierzemy, od razu uprzedzam.
Którędy? Teraz już pamiętam.
No. Szczególnie, że bije magiczne obrażenia, ja mam połowę, połowę redukcji, więc na luzie.
Jesteś bardzo silny.
Ale orkowie są w dupie, bo to nie są zwykłe strzały, tylko magiczne. Dobra, chłop się poddał, więc elegancko. Dobra, myślę, że na dzisiaj mi starczy. Jest dość późna godzina. Rano trzeba wstać do pracy.
Ingor.
Więc ja na ten moment się chyba będę żegnał. Dziękuję bardzo za oglądanie. I widzimy się następnym razem, jak znajdę trochę czasu. Eee, zmora golem.
Cholera. To i to jest fajne. Ale za nikogo na razie. Walić to. No i dobra. Zawsze to cztery mapki. Coraz bliżej się zbliżamy do przejęcia wszystkich regionów. Spróbujemy orków może wyrzucić następnym razem i mroczne elfy albo wysokie elfy. Przęd Karnaka, Graw. Jedne z moich ulubionych map się tutaj znajdują, więc zobaczymy. I trzy zamki tylko zostały. Może zamek ludzi za niedługo. No nic. W każdym razie ja na razie się żegnam. Życzę Państwu miłego dzionka, serdecznej, miłej nocy.